Wiesz, to tu nie ma tak, na to nie masz siły. Ja dla niektórych będę Cezary, Cezary, dla niektórych będę kimś innym, a dla niektórych będę, wiesz, jakimś frajerem czy kimś. Na to nie masz wpływu. No będą cię całe życie poklepywać, bo cię będą rozpoznawać, no. Wiesz, o co chodzi? I to...
Ale wiesz, mnie cieszy to, że jednak ewoluuję. Zobaczymy, gdzie mnie to zaprowadzi, ale cieszy, cieszę się, że trochę się zmieniam. A mnie najbardziej przeraża w, w niektórych youtuberach, bo wiesz, jesteś w tym świecie, to chcę też z tobą o tym pogadać, czy to zauważyłeś, że są osoby na YouTubie, które od dziesięciu lat na przykład, czy tam od ośmiu grają ciągle w Minecrafta, że oni ciągle stoją w miejscu. Mnie to przeraża, że to jest, już jest jakieś schorzenie psychiczne, że, że chłopak miał osiemnaście lat, grał w Minecrafta, nagle ma dwadzieścia osiem, dalej gra w Minecrafta.
Ale być może mu się to opłaca. Pamiętaj, że każdy, ty masz...
Tak, opłacać to by mu, pewnie mu się opłaca, tylko pytanie, czy on wewnętrznie jest szczęśliwy.
Dobrze, no ale widzisz, ty nie robisz, a ty nie robisz pranków, bo żeby zarobić kasę, ani żeby się im spodobać, tylko ewoluujesz dalej, dlatego masz z tym problem.
Mhm.
A inni z tym nie mają problemu. O, dobrze zarabiam na, na, na grach, to będę robił dalej gry. Nie wolno innych, możesz oceniać innych, przełączyć kanał, wiesz, o co chodzi, wejść na kogoś innego.
Mhm.
Rób sobie to, to jest, na tym polega wolność. Ale ty, jako twórca, masz być wolny wobec siebie, rozumiesz? To ty masz decydować o swoim losie. Chyba że idziesz do tego merkantylnie i wiesz, i ja też bym mógł odcinać kupony i cały czas zapierdzielać komedyjki, a nie gram świadomie, zabieram sam sobie siebie.
A czemu nie, nie chcesz już tego robić? Czy?
Ty no, wyrosłem. Nie umiem. Ja jestem...
A co byś chciał teraz? Jakąś, jakąś rolę taką?
Już gram na szczęście inne role, wiesz, do których już jestem predestynowany poprzez wiek, poprzez doświadczenie.
Mhm.
Bo oczywiście, że chciałbym zagrać w fajnej komedii, ale to jest, wiesz, postrzeganie ludzi, to jest to. Eee, Fredek! Że każdy mnie widzi inaczej, niż ja bym chciał, żeby mnie widzieli. Te moje role, one się jednak układają w, w, pe-, w pewien jakiś tam całokształt i ja nie, no nie mogę być cały czas Cezarym z trzynastego posterunku. Mam inną buzię. Kiedyś miałem buzię, teraz mam <laughs> co innego. Inne zmarszczki, rozumiesz?
Mhm.
Inną wydolność organizmu, inną szybkość gestu. Wszystko mam inne. To już jest inny człowiek. Podobno co siedem lat zmieniamy każdą, każda komórka w naszym organizmie się zmienia. Czytałeś to? Co siedem lat jesteś innym człowiekiem, składasz się z innych komórek.
Coś słyszałem, ale... Wiem, że wodę wypłukujemy całą co jakiś okres.
Tylko, tylko D N A cię trzyma, rozumiesz, że to jesteś ty. Ale siedem lat trwa życie każdej komórki, ona się co siedem lat y, ten. Rozumiesz, o co chodzi?
Mhm.
Ale tych siódemek nie musi być tak dużo. Może być dziesięć, może być piętnaście. I koniec, wiesz.
piętnaście, siedem.
Ale co siedem lat składasz się, skoro masz dwadzieścia siedem, no to masz, no to jeszcze tej siódemki czwartej nie masz.
To, że siedem, czternaście, dwadzieścia. To niedługo będzie u mnie przemiana, będzie dwadzieścia osiem.
Tak, dwadzieścia osiem. Za rok będziesz innym człowiekiem.
O, kurczę. W tym roku to się zmieni, tak.
Już, bo teraz już się zmieniłeś. Jeszcze tam ci coś zostało. To coś starego ci zostało, nie wiem co, ale...
Właśnie się przemieniam, przeobrażam.
Tak.
Rozumiem, o co chodzi.
Ja cię chciałem o inną rzecz zapytać, taką, która ich interesuje, naszych widzów. Słuchaj, no bo mnie to interesuje, kurde, jak? Bo ja jestem chłopak z Niewiadowa. Jak ja mówiłem, że będę z...
Ile, ile, ile osób?
Ile dusz?
I, tak. <laughs>
No to tam zakłady były takie duże, więc to było osiedle przy zakładzie, wiesz?
No to pewnie duża miejscowość teraz.
No tak sporo.
Ale miasteczko czy wioska?
Nie no, tam z pięćset osób.
A, no to już poważna metropolia.
Bloki, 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 bloki.
Tak.
No ale wiesz, no dobrze, no ale jak ja mówiłem na kolonie, gdzie matka mnie zapisała, skąd jesteś, chłopcze, ja mówiłem z Niewiadowa, to ta pani popatrzyła, jak to nie wiadomo?
Dziewięć piegłów nowych.
Znowu jakieś dziecko ze wsi przyjechało, trzeba się nim opiekować, wiesz. Więc to, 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 to no widzisz? I tego, i jak, jak to się stało? Bo ja miałem takie, wiesz, że ja myślałem, że jestem inny od innych, bo byłem dziwnym dzieckiem. Mnie interesowały inne rzeczy niż innych kolegów.
Mm.
Chciałem dobrze grać w piłkę, a miałem zadyszkę, bo dostałem na bramkę.
Nie, no tutaj fajną historię mogę powiedzieć, bo wiesz, ja też byłem, byłem taki zupełnie jak wszyscy inni. Czyli mam siedemnaście lat, no to jedyne co bym chciał to...
To nie mów, że miałeś taką brodę od początku i byłeś zupełnie inny, taki sam.
Nie, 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 nie.
Wszyscy mają takie brodki u was?
Miał... Nie, w Piegowie nie.
<laughs>
Eee, na początku to było, jak miałem szesnaście, to było tak wszystko. Byłem, chciałem tego samego, co wszyscy inni rówieśnicy, czyli imprezy, dziewuchę znaleźć, zaliczyć dziewczynę na jakiejś imprezie i tak dalej, i tak dalej. Co jak młody chłopak. Eee, weekend, weekend to...
Ja się bałem kobiet, nie, sorry.
Ja też się bałem, bo byłem nieśmiały, ale chciałem. Chcia, chciałem, wiesz, żeby, żeby niby się śmiałem, żeby się udało na jakiejś imprezie.
W Dniu Kobiet wszystkiego najlepszego. No i dalej?
Eee, chciałem, wiesz, co weekend się upić i tak dalej, ale w pewnym momencie zachorowałem ciężko na cukrzycę. Teraz jestem cukrzykiem od wielu lat. Muszę sobie wstrzykiwać po każdym posiłku jedzenie i tak dalej.
Wow. Insulinę?
I to mnie strasznie zepchnęło w taką otchłań.
Ale jesteś insulinozależny, tak?
Tak, tak, tak. Jak sobie teraz zjadłem rosołek, to jakby przed przyjściem tutaj sobie już zrobiłem zastrzyk, bo wiedziałem, że zjem.
Tak, tak, tak.
Dlatego mogę z tobą siedzieć i gadać. Yy, I to mnie zepchnęło w taką otchłań i zacząłem bardziej myśleć o sobie.
Ale wiesz, że cukrzyca może być z psychiki. Może ty przeżywałeś coś bardzo mocnego w y, dzieciństwie.
Z psychiki?
Oczywiście.
Znaczy ze stresu to ja rozumiem, że tak.
Ze stresu, tak, tak.
Nie, czy przy, przy, różne miałem sytuacje, ale miałem...
A w rodzinie jest coś cukrzyk?
Nie, nie, jestem pierwszy.
Stary, to jest wszystko stąd. To jest twoje albo z twojej duszy.
Nie, to też, to też dieta, wiesz, źle się odżywiałem.
To jesteś wrażliwy chłopak. Ja cię nie znałem z tej strony.
Źle się odżywiałem. Duży... Pamiętajcie, młodzi ludzie, jeżeli nas oglądają, to jeżeli macie do wyboru pizzę, a mama zrobi dobry obiad, zjeście ten dobry obiad, bo będziecie dużo jeść pizzy, to później wam może siąść trzustka, tak jak mi. I zostaniecie najpopularniejszym youtuberem w Polsce. <laughs> Zachęta, co?
Zachęta jest.
No i wiesz, zacząłem mieć więcej przemyśleń, bardziej się stałem takim samotnikiem i sobie tak myślałem, bo, bo wiesz, cukrzyk ma zawsze mniej czasu niż zdrowa osoba. Ja szybciej bym, ja szybciej umrę jako cukrzyk, niż, yy, niż jakbym był zdrowy, to bym żył dłużej. Sylwester zdrowy żyłby dłużej niż Sylwester z cukrzycą. Więc wiesz, nagle myślisz, kurde, mam mniej tego czasu, chcę jednak po sobie coś zostawić. Tak sobie dumałem, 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 że chcę jednak coś zrobić takiego bardziej kreatywnego, że jak byłem na tych studiach, to a nie będę szedł, nie nawalę się w, jakiejś, w jakimś klubie, tylko oszczędzę pieniądze, kupię pierwszy kostium na psychologii.
Na jakich byłeś studiach?
To też mnie otworzyło, bo byłem taki nieśmiały. Czemu takie masz spojrzenie? Bo tak jak mówią na psychologię, że idą tylko osoby, które same potrzebują pomocy psychologa.
Stary psycholog.
Coś w tym jest, stary. Jak cię obserwuję, to tak, wiesz.
I to, to mnie trochę ta, ta psychologia mnie wyciągnęła z tej nieśmiałości, bo wiesz, byłem nieśmiały już, miałem trądzik, więc byłem jeszcze bardziej nieśmiały, nagle cukrzyca i się czułem tym gorszym, tym słabszym człowiekiem, słabszą jednostką, taką upośledzoną wręcz, że inni sobie mogą jeść, a ja nagle muszę gdzieś się schować w łazience i dawać sobie...
No ale w środku masz wielkoluda? Ja miałem to samo, wiesz. W środku miałem wielkoluda, a byłem malutki, zawsze najmniejszy w klasie, taki, wiesz, pokrzywdzony przez los.
O.
Może to stąd właśnie ten, ten imperatyw. No i, no i, no i dalej, dawaj, to ciekawie brzmi.
Imperator. <laughs> I, i wiesz, w tej, w tej otchłani właśnie, jak, bo stałem się takim samotnikiem, zacząłem grać w gry, nawet za, przestałem chodzić do szkoły regularnie, a nie było tak, że ja byłem na przykład na marginesie, ja miałem kolegów i tak dalej. Więc to było okej. Fajnie, że mnie nie zostawili, bo wtedy bym już w ogóle poszedł w jakąś skrajność i może bym się stał psychicznie, jakbym takim totalnym samotnikiem. Ale yy, zacząłem tak myśleć, myśleć i na studiach, wiesz, nie chciałem tak jak wszyscy imprezować, walić wódę, co weekend to pijany, tylko chciałem coś kreatywnego. I na szczęście miałem takiego kolegę Marcina Grzywacza, którego serdecznie pozdrawiam. Zapytałem go, Marcin, może yy, nie mieliśmy w ogóle pojęcia o kręceniu wideo. W ogóle, zupełnie nic. Aparat pożyczyłem od siostry, mówię, Marcin, weź tam wciśnij rec, jak ja wyskoczę z tych krzaków, nagramy, wrzucimy do internetu. I tak się zaczęło i uważam, że to była dobra decyzja, więc teraz z perspektywy czasu jestem wdzięczny, że zachorowałem, bo gdybym nie zachorował, to być może teraz bym był alkoholikiem.
Czyli, panie psychologu, jak zamykają się jedne drzwi, otwierają się następne.
Tak, tak jest.
No coś w tym jest. Zawsze mnie interesowało w każdej rozmowie z twórcą, a, a uważam cię za twórcę.
No dziękuję.
Bo aktor nie jest twórcą, nie wiem, czy wiesz. Aktor jest odtwórcą na pograniczu tworzenia.
Dlaczego? Ale wiesz, coś dokłada do roli, więc jest współtwórcą na pewno już.
Tak, ale to jest zawsze... A aktor bywa twórcą, ale raczej jest odtwórcą. Dlatego mnie interesuje zawsze rozmowa z twórcą i z tym, co on czuje, jakie ma wątpliwości. Bo, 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 bo każdy twórca ma wątpliwości. Im większy twórca, tym ma większe wątpliwości. Nagle tu w moim programie wyrastasz mi na wielkiego twórcę, bo masz wielkie <laughs> wątpliwości co do tego, co robisz.
Aha.
Wiesz, o co chodzi? Ty jesteś, okazuje się, największym krytykiem siebie samego.
No ale to większość twórców chyba tak robi.
Ale pamiętaj, że ty nie jesteś tylko tym, co zrobisz. Ty jesteś jeszcze tym potencjałem, który w sobie nosisz. Ja chcę właśnie wiedzieć, co teraz Sylwester Wardęga, kim on będzie dla nas. Jeżeli nie, nie będziesz pranków robił, to co będziesz robił?
Nie no właśnie ten trzon chcę zatrzymać, tylko wiadomo, to będą trochę inne pranki, takie rzadsze, które wymagają większej kreatywności, więcej przygotowań. To nie będzie wyskakiwanie z liści, bo to już zupełnie jest poza mną.
Ale to było bardzo fajne. <laughs> Znowu go dobijam.
Tak, kiedyś, wiesz, możemy się skrosować, wejdziesz w kupę liści, będziesz wyskakiwał na ludzi.
Dobra.
Wujek Czarek! <laughs> Coś takiego.
Pamiętasz mnie?
<laughs> A teraz y, założyłem sobie taki program, y, taki talk show, do którego chciałbym cię zaprosić. Mam nadzieję, że znajdziesz dla mnie trochę czasu i właśnie pogadać, taki branżowy typowo, tylko chcę to ewoluować, żeby, bo w Polsce brakuje, jest niby Kuba Wojewódzki, jest to talk show, ale chciałbym zrobić coś takiego, że są i fajne skecze z, z, z gośćmi. Chciałem, żeby to ewoluowało. Teraz to nagrywam u siebie w domu, ale kiedyś chciałem mieć fajne studio do tego wynajęte i robić właśnie fajne skecze.
Telewizja publiczna szuka, wiesz, yy, pracowników.
Fa- Tak, tylko yy, ja zupełnie nie chcę tutaj W ogóle nie chcę rozmawiać o polityce, ale jednak oni dużo narzucają. Bo ostatnio chcieli robić taki program z twórcami internetowymi i dostałem głosy, że narzucają, że mówili, weźcie powiedzcie, że handel w niedzielę to jest zły, że narzucają to, wiesz, to... to, to, to...
A jest dobry?
Okej.
<laughs>
Okay. I chciałem też się zająć podróżami.
No nie wiem, się pytam, nie? Może jest dobry, wiesz. Z jednej strony zarabiają, z drugiej strony, wiesz, yy, nie, nie są ze sobą.
Gospodarka jednak potrzebuje tego, żebyśmy wykorzystywali siedem dni w tygodniu, ale już mniejsza, mniejsza, mniejsza o to. I chciałem też podróżować, wiesz, zwiedzić cały świat i z, z, ten, na tym kanał główny zacząłem wrzucać też odcinki podróżnicze i na szczęście to mi wielki kamień z serca spadł, ludziom się to spodobało. I nawet doszło do tego, bo ja yy, być może myślałeś, że ja mam gimbazę widzów, a wcale nie, bo to jest ukryta kamera. I ukrytą kamerę ogląda babcia osiemdziesięcioletnia i ogląda dwunastolatek. I babcię to bawi, i dwunastolatka to bawi. I ja mam dużo właśnie tej dojrzałej widowni i nawet jak w jednym odcinku zrobiłem heheszki w tym podróżniczym, to oni byli obrażeni. A gdzie merytoryka? Dlaczego w trzecim odcinku zabrakło merytoryki? Więc ja się cieszę, że widz ze mną dojrzał i yy, chce merytorycznych materiałów i ja właśnie chcę też takie robić, więc to jest fajne.
No to dlaczego, to dlaczego u ciebie jest takie przekonanie, że może być gorzej?
No bo zawsze może być gorzej.
Nie, zawsze może być lepiej.
Też, też, ale właśnie trzeba to tak wszystko rozplanować, że...
Mówisz jak mój stary. Mój stary mówi, wiesz, Czaruś, lepiej to już było. Nie, lepiej właśnie będzie. Słuchajcie, no to... No dobra. Wyganiają nas, z kult...
No właśnie wiem, wiem, że musimy kończyć.
bo to jest kulturalne miejsce, to jest kuźnia kulturalna. Ja bym z tobą mógł, ja bym z...
To taki, takich, takich zawsze chwalisz, a oni wyganiają nas, tak?
Słuchaj, zróbmy tak, spotkajmy się jeszcze kiedyś na jakieś pięćdziesiąt odcinków, tak się nam fajnie gada.
Nie, no wiesz, właśnie możemy trochę pogadać bardziej, bo ty już masz dużą wiedzę, jesteś doświadczonym artystą, bo na ciebie można mówić twórca, czy też uważasz, że byłeś odtwórcą?
Nie no, artystą jestem, no, robię, robię, robię w showbizie.
Wiesz, dużo, masz dużą wiedzę, dużo możesz przekazać nam, youtuberom. Ja mam ten program branżowy, więc dlatego fajnie jakbyś przyszedł. Stamtąd nas nie wygonią, bo tam mam swoje biuro i możemy tam siedzieć, gadać trzy godziny i będzie okej.
Czuję się zaproszony.
Tylko ty musisz, tak, tak, tylko musisz znaleźć czas, a słyszałem, że właśnie z tobą jest ciężko o czas.
Ktoś tak powiedział.
Na
Stary, no, nie, no ale jak?
<laughs>
No nie, słuchaj, ja się do, dowiedziałem z wielu produkcji, że tak, że nie mam czasu, że jestem bardzo drogi, no i że ze mną nie pogadasz w ogóle, wiesz. I dlatego nie mam pracy. Jestem dokładnie, bracie, w jeszcze gorszej sytuacji niż ty. Bo ty sobie pracę sam dajesz, jesteś sobie swoim własnym producentem, jesteś swoim pracodawcą, jesteś pracobiorcą. Stary, człowiek firma, no. A zobacz, a masz setki milionów oglądaczy.
No i właśnie z youtuberami tak jest, że my jesteśmy, wiesz, reżyserem, montażystą, wszystkim wie, wszystko w jednym.
Tak. Więc szanuj to, że masz takiego farta, bo ja muszę czekać na telefon, brać jakiegoś... Yy, pozdrawiam wszystkich kolegów z branży. Moim gościem, wspaniałym gościem, z którego jestem bardzo dumny, był sam Sylwester Wardęga.
Bardzo dziękuję i dziękuję Czarkowi za, za... Zresztą zróbmy tak, mi się ręka z wrażenia spociła i wiesz, nie chcę ci dawać takiego śledzia.
Trzymam za ciebie kciuki. Trzymam kciuki za ciebie i za twoją twórczość.
Dziękuję bardzo, na pewno się przydadzą.
No. I czekam na, na lajki. Bye bye.
Bye bye.